Witaj, królu Ciubumbo, w naszych skromnych polskich progach.
Ralamana ciubumba brejko puta puta.
Bulda pruptum tupta siat.
Król Ciubumba mówi, że z ochotą wspiera ubogich, którzy wyciągają rękę po jałmużnę.
A! A!
Król Ciubumba odwzajemnił powitanie. Tak witają się wszyscy w Królestwie Zimbabwe Równikowej.
Proszę się spytać króla Ciubumby, czy jest zainteresowany em, rozwojem stosunków bilateralnych pomiędzy naszymi krajami.
Ciubumba samba bilatera kuluku hejt?
Aldaga bi kutata tabie. Uuu, uuu, uuu.
Król Ciubumba mówi, że owszem, próbował z chłopcami, ale nie podeszło mu.
Bola budul kabado kastilla, bola bukatopa, ciubumba balagoda, ciubumba balabakatoko, bola gada bola ciubumba, ilo kopo, ciubumba da bada, bola bola da da bola, bola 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 bola, bola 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 ciubumba da katoka, bola, what, what, bola buka.
Charyzmatyczny, nie ma co.
Tak, owszem, król Ciubumba y, stwierdził, że nie rozumie tego pytania.
Niech go pani zapyta o główne wskaźniki makroekonomiczne Zimbabwe równikowej.
Kula Maja Purta Ciubumba Leja?
Nie ma chuja nana!
Znaczy, no widzę.
Król Ciubumba powiedział, wskaźniki makroekonomiczne kształtują się następująco. Stopa bezrobocia siedem przecinek osiem procent, zaś deficyt w tym roku wyniósł pięć przecinek sześć procent P K B.
<laughs> Zjadł. Nie, tak, tak, tak. E, dobre.